Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. I dzisiaj trochę Wam powiem o takich wewnętrznych australijskich stereotypach. A tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych mówi się, że mieszkańcy Teksasu to same rednecki, że mieszkańcy Nowego Jorku są bardzo niemili, a mieszkańcy Kalifornii wyluzowani. A tak samo jest w przypadku Australii, a więc dzisiaj Wam trochę powiem, co jedne stany myślą albo mówią o innych. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ok, więc może zaczniemy od mojego ulubionego stanu, czyli stanu Victoria, tam gdzie jest Melbourne. Melbourne jest uważany za hipsterską stolicę Australii i właśnie mieszkańcy Melbourne są uważani za hipsterów, którzy cały czas ubierają się na czarno e, i popijają sobie jakąś fancy kawę, e, przy tym udając, że są Europejczykami. Ale tutaj muszę przyznać, że stereotypy nie biorą się znikąd, ponieważ w Melbourne jest taka niepisana zasada, że po pierwszym maja nie wolno ubierać innego koloru niż czarny i jeżeli pójdziecie na spacer ulicami Melbourne w maju, czerwcu, lipcu, to faktycznie większość osób będzie ubrana z góry do dołu na czarno. Zresztą w Melbourne jest ogromna scena kawowa, więc tutaj ta część z kawą również jest prawdziwa. No i chcą być Europejczykami. No, tutaj ja myślę, że to jest czysta złośliwość, ponieważ Melbourne jest stolicą kultury w Australii i faktycznie ma taki bardzo europejski vibe, ale oni to mówią po prostu dlatego, że oni Melbourne właśnie tej kultury zazdroszczą i dlatego mówią, że chcemy być, że chcą być Europejczykami. Poza tym często właśnie jeszcze mieszkańcy Melbourne są określani jako tree huggers, że niby właśnie przytulają drzewa, że są tacy, wiecie, tacy inni. No i tak jak mówię, trochę w tym jest prawdy. Z czym rzadko się spotykam, ale podobno starsi Australijczycy tak mówią, że nazywają stan Victoria Meksyk, to znaczy Meksykiem nazywają stan Victoria, ponieważ znajduje się na południe od stanu Nowej Południowej Walii, tak jak Meksyk znajduje się na południe od Stanów Zjednoczonych, więc no nie wiem, jakoś tak to sobie wymyślili. Mieszkańców Wiktorii czasami określa się jako gumsuckers, czyli ssacze gumy, bo podobno tam właśnie osadnicy, którzy mieszkali w Melbourne, który, którzy zakładali cały stan Victoria, uwielbiali e, właśnie żuć e, gumę, to znaczy, ale gumę nie taką, że gumę do żucia, tylko chodzi tutaj o gumę wydzielaną przez gum tree, czyli drzewo gumowe. Drugim stanem jest stan Nowej Południowej Walii, czyli największy rywal stanu Victoria. No i generalnie to jest taki stan, który australijscy politycy uwielbiają, zawsze najwięcej pieniędzy idzie do tego stanu. No i generalnie dlatego inne stany go nie lubią. Nawet ostatnia sytuacja, kiedy właśnie w Sydney jest bardzo dużo przypadków, najwięcej jak było od początku pandemii i wszystkie szczepionki i całe, całe fundusze poszły do stanu Nowej Południowej Walii, a nie zostały rozdane w innych stanach, więc no Po prostu Nowa Południowa Walia jest w Australii raczej nielubiana. Jeżeli chodzi o Sydney, czyli o stolicę Nowej Południowej Walii, no to um, mieszkańcy Sydney uważani są za takich, którzy zawsze żyją w biegu e, i są niemili. E, ja totalnie zgadzam się z tym określeniem. Zresztą e, opowiadałam Wam o tym kiedyś w filmiku, gdzie porównywałam Melbourne i Sydney i faktycznie no, mieszkańcy Sydney są raczej niemili. No i właśnie mówi się, że mieszkańcy Nowej Południowej Walii to raczej patrzą na wszystkie inne stany z góry i czują się lepsi. E, Czy to jest tak do końca prawda? Nie wiem, ale taka jest ogólna percepcja właśnie tego stanu przez Australijczyków. A jeżeli już jesteśmy przy Nowej Południowej Walii, no to australijskie terytorium stołeczne, czyli A C T, to jest właśnie terytorium, które jest z każdej strony otoczone Nową Południową Walią, takie wiecie, San Marino Australii. No i czyli to jest terytorium, na którym znajduje się Canberra. No i generalnie o tym terytorium jest opinia taka, że to jest najnudniejsze miejsce w Australii, nie ma tutaj co robić, mieszkają tutaj sami e, urzędnicy, e, no i politycy, a jeżeli ktoś nie jest urzędnikiem, politykiem, to na pewno pracuje e, jako tradie, czyli jako pracownik fizyczny. E, no i tutaj muszę się z tym zgodzić, no bo no to nie jest naj-, najbardziej fascynujące miejsce do mieszkania w Australii. Poza tym A C T jest często określane mianem cztery P, e, czyli Porn, Pot, Politicians, Pyrotechnics, czyli pornografia, zioło, politycy i pirotechnika. A to właśnie dlatego, że w terytorium społecznym pornografia, zioło i materiały pirotechniczne, e, są zdekryminalizowane i można sobie tutaj na przykład uprawiać, e, i palić zioło na własny e, użytek. Także no, jeżeli się spotkacie, że ktoś mówi cztery P na Canberrę, to właśnie dlatego. Teraz przechodzimy na północ do stanu Queensland. No generalnie stan Queensland to jest, to są te pocztówki wszystkie, które się wyświetlają ludziom w głowie, jak słyszą Australia, czyli wiecie, plaże, surferzy i tak dalej, ciepła pogoda. No to jest właśnie Queensland. O Queensland, o mieszkańcach Queensland bardzo często inni Australijczycy mówią banana benders, czyli zginacze bananów. Po pierwsze dlatego, że tam jest bardzo dużo farm bananowych, zresztą Sap kiedyś pracował w Queensland na farmie bananowej, dużo śmiesznych historii. Ale to nie jest do końca pozytywne określenie, no bo to jest też takie określenie na głupka. No i mieszkańcy Queensland nie są uważani za bardzo mądrych. Zresztą mają piwo, które się nazywa cztery X i zapisuje się je X X X X i żart jest taki, że podobno mieszkańcy Queensland nie wiedzą, jak zapisać piwo, więc po prostu Piszą cztery iksy. Poza tym mieszkańcy innych stanów uważają Queenslandczyków za bogans, czyli takich australijskich rednecków, wieśniaków. Bardzo są rasistowscy, wszyscy chyba tacy najbardziej ultraprawicowi politycy pochodzą właśnie ze stanu Queensland. Queenslandczycy również są niesamowicie konserwatywni. Są jeszcze znani z tego, że bardzo często chodzą bez butów. No i z takich pozytywnych rzeczy są uważani za najbardziej wyluzowany stan w Australii. Dalej przenosimy się na północ do terytorium północnego, czyli chyba takiej najbardziej egzotycznej i tropikalnej części Australii. Tam mieszka stosunkowo niewiele osób i duża część populacji to są aborygeni. To, jak inni Australijczycy nazywają mieszkańców terytorium północnego, to jest najczęściej Crocodile Dundee, czyli krokodyl Dundee, bo mieszkańcy terytorium północnego są ogólnie uważani za bardzo takich twardych. Mówi się, że mieszkańcy terytorium północnego potrafią naprawić wszystko przy pomocy plastra. Poza tym mieszkańcy terytorium północnego mają opinię alkoholików. Podobno nie ma tam nic do robienia, dlatego wszyscy cały czas piją piwo. Poza tym wszyscy się śmieją, ale to zresztą właśnie z mieszkańców terytorium północnego oraz z mieszkańców Queensland, że przy dwudziestu trzech stopniach Celsjusza oni muszą ubierać kurtki, mimo że są właśnie takimi twardzielami, no ale jednak robi im się zimno, jeżeli temperatura spada poniżej dwudziestu pięciu stopni. Dalej mamy Australię Zachodnią i bardzo podobnie jak um, terytorium północne, jak mieszkańcy terytorium północnego, mieszkańcy Australii Zachodniej uważani są za super twardych. Często są także nazywani przez innych mieszkańców Australii górnikami, ponieważ tam właśnie znajduje się najwięcej australijskich kopalni i naprawdę większość, znaczy może nie większość, ale ogromna część społeczeństwa pracuje tam właśnie w kopalniach, dlatego również są uważani wszyscy za bogaczy, ponieważ kopalnie bardzo dobrze płacą, ale mimo że są bogaci, to są uważani za głupków, bo no, dużego wykształcenia nie potrzeba do pracy właśnie w tamtych kopalniach, więc mają po prostu opinię bogatych głupków. Poza tym mają obsesję na punkcie sportu, szczególnie właśnie A F L, czyli Australijskiej Ligi Futbolu. Zawsze jest bitwa między zachodnią Australią a Wiktorią, która jest większą stolicą australijskiego futbolu. Na razie chyba nadal jest to Melbourne, dlatego że wszystkie finały A F L odbywają się w Melbourne, no ale właśnie w zachodniej Australii również kochają ten sport. Teraz przenosimy się do Australii Południowej i Australia Południowa była jedynym miejscem, jedynym stanem w Australii, który nie był kolonią karną, no i właśnie chcieli mieć taką prasę, że, że są spokojnym, fajnym miejscem e, do życia. A tak naprawdę inni Australijczycy uważają ich za super nudne miejsce do życia. A poza tym okazało się, że mimo że nie było tam skazańców, To jest to stan znany ze swoich seryjnych morderców i liczba seryjnych morderców jest nieproporcjonalna, jeżeli chodzi o właśnie południową Australię w porównaniu ze wszystkimi innymi australijskimi stanami. Dlatego też często na mieszkańców południowej Australii mówi się, że są mordercami. A poza tym e, południowa Australia jest znana e, ze swojego właśnie niemieckiego jedzenia, ponieważ tam osiedliło się bardzo dużo Niemców e, i południowa Australia znana jest właśnie z kapusty kiszonej, z kiełbasy niemieckiej, e, jest właśnie takim bardzo niemieckim miejscem, więc to również jest coś, z czego oni są znani. Poza tym mieszkańcy stanu Victoria uważają, że stan południowej Australii jest zacofany. Jest różnica pół godziny w czasie, w strefie czasowej między Melbourne a Adelaidą i czasami w Melbourne, jeżeli ktoś chce kogoś obrazić, to można go zapytać, czy jest z Adelaidy, bo mieszkańcy Adelaidy są uważani za zacofanych. Jeżeli ktoś, wiecie, tak ciężko kapuje, no to można go zapytać, ej, co ty z Adelaidy jesteś, że, że nie możesz tego załapać. A teraz Tasmania, czyli ostatni e, australijski stan, wysunięty jest najbardziej na południe, zresztą Tasmania jest wyspą e, i to jest źródłem e, wielu właśnie żartów dotyczących Tasmanii. Tasmania jest takim trochę Podlasiem e, Australii i jest bardzo dużo żartów na temat właśnie e, Tasmańczyków. No po pierwsze dlatego, że wszyscy znajdują się na małej wyspie, no to są uważani za zacofanych. Jest taki żart, e, że Tasmanii odcina internet, jeżeli trochę bardziej zawieje wiatr. Poza tym inne australijskie stany śmieją się z Tasmanii, że jest pełna kazirodców, dlatego no, że są niewielką wyspą i że wszyscy na Tasmanii są ze sobą spokrewnieni i muszą się żenić z własnymi siostrami, żeby ich populacja przetrwała. Często też się mówi, że mieszkańcy Tasmanii mają dwie głowy właśnie z powodu kazirodztwa. Jest taki australijski żart, jak rozpoznać Tasmańczyka. Popatrz na jego szyję, jeżeli ma tutaj bliznę po drugiej głowie, to znaczy, że się urodził na Tasmanii. Więc Tasmania jest naprawdę takim dużym obiektem żartów, mimo że jest e, tak niewielkim stanem. E, no ale właśnie mówi się też, że e, mieszkańcy Tasmanii są bardzo wyluzowani, poza tym, że są kazirodcami, e, to są bardzo wyluzowani, także propsy. No dobrze, więc to już chyba tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, pamiętajcie o wciśnięciu przycisku subskrypcji oraz włączeniu dzwoneczka. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!